Ulubionym czasem studenta jest przerwa od zajęć. Kalendarz akademicki pokazuje, że ferie są tuż za rogiem. Dlatego jesteśmy tu, na Wydziale Zarządzania i Komunikacji Społecznej, by zapytać się naszych studentów o ich plany.
I stwierdziłam, że rzucam tą pracę i już, już nie chcę, ja chcę zrobić sobie wolne, chcę sobie poleżeć, nic nie robić.
W tym roku spędzę ferie czytając eseje, które przyślą do mnie studenci, a jest ich całe osiemdziesiąt, więc myślę, że będzie co robić.
Ja na pewno chcę iść na łyżwy, bo nie byłem jeszcze w tym roku.
Ja znowu myślę o wyjeździe, wyjeździe dopiero po sesji, um, może na jakieś narty.
Może trochę nadrobić zaległości, też na przykład filmowych. Czemu nie?
W każdym razie moi rodzice jadą na tydzień na narty, ja zostaję w domu, <laughs> także zobaczę, może się pobawię jakoś w domu i wykorzystam to.
Rozwijanie dalszych pasji, nauka języków obcych, szukanie praktyk zawodowych.
Ewentualnie uczę się do poprawki.
Mam zamiar też dokończyć pisanie swojej pracy doktorskiej, bo jednak to już taki czas, kiedy trzeba to wszystko zamknąć, więc trzymajcie kciuki, żeby mi się wszystko udało, żebym miał wenę, żeby ona mnie nie opuszczała, bo to bardzo, bardzo ważne.
To prawda, no ja też ja... będę się uczyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, no ale planuję.
<laughs> Ale planuję też, też planuję, tak.
Czego życzycie sobie i innym studentom w nadchodzącym semestrze?
Żebyśmy dotrwali na kampusie, a nie przed komputerami.
Ja życzę wszystkim, żeby robili wszystko na bieżąco, a nie na ostatnią chwilę jak ja, bo po prostu jest masakra.
Namawiam, żeby, żeby ludzie troszeczkę odpoczęli, bo ostatnio tych obowiązków jest naprawdę dużo. Jesteśmy tym przytłoczeni, więc mam nadzieję, że mimo, mimo tych obowiązków każdy znajdzie jednak jakąś chwilę dla siebie.
Cała redakcja U J T V dołącza się do życzeń pana Doległo. Życzymy również wszystkim studentom dużo odpoczynku i nabrania sił przed kolejnym semestrem owocnej nauki. Katarzyna Bajorek, U J T V.